Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii i już w komentarzach pod poprzednim odcinkiem się domagaliście tej serii, także proszę bardzo, macie piękny odcinek, w którym będziemy dalej rozwijali miasto, bo na tym polega ta seria, że budujemy po prostu to miasto. <laughs> Dzisiaj pomyślałem, że zrobimy coś tutaj, bo tu jest pusto i fajnie byłoby tutaj ogarnąć pomału ten teren. Tutaj jeszcze trzeba będzie coś ogarnąć, tu ten cały plac, ale to myślę, że się na spokojnie tym zajmiemy. Pomyślałem, że w tym mieście nie ma jednej, ale to absolutnie podstawowej rzeczy. Jesteście w mieście. I gdzie idziecie na rozrywkę? Tak, do karczmy. Dzisiaj będziemy budowali karczmę. Wiem, że widzieliście to po prostu na miniaturce i w tytule odcinka, ale tutaj mi się marzy taka gigantyczna karczma. Nie, no po prostu taka karczma wielkości, nie wiem, tego budynku. No, coś takiego, taka karczma byłaby spoko. Także fajnie by było zrobić w trzech piętrach, na dole karczma, na górze pokoje i gdzieś na samym górze na strychu byśmy sobie zrobili domek karczmarza. No gdzieś musi mieszkać w końcu, ewentualnie tu obok byśmy coś jeszcze mogli wybudować. Ale karczma chyba tutaj, nie? Od razu po prawej. No. Nie wiem, no coś tu trzeba będzie wykombinować. Na pewno trzeba wymyślić, jak zagospodarować tutaj teren. Bo jak widzicie, tutaj jest wełna i tutaj jest wełna. Wełny miały nam oznaczać drogę. I kiedyś, kiedyś dawno temu sobie wymyśliłem, że tutaj sobie zrobimy taką półeczkę i tutaj będzie trzeba zrobić jakieś takie łuki, gdzie będzie można zrobić jakieś takie domki pod ziemią. Tak wiecie, <laughs> takie lochy czy coś. A tutaj będzie kolejna droga i tu będzie główna droga na wyjście z miasta. Także tu mamy stajnię, tu trzeba będzie coś jeszcze wykombinować. Nie mam pomysłu co. No i tutaj będzie karczma stała. I tą karczmą może fajnie jakby udało się wyjść tu na górę. Fajnie jakby to tak wyszło, ale to czy tak wyjdzie, zobaczymy. Bo jeszcze nawet nie mam pomysłu, jak to do końca wykombinować. No nie wiem, coś trzeba wymyślić. Coś trzeba wymyślić i wrócę do Was, jak już mi się uda zaprojektować chociażby fundamenty.
No siema. Aż zgłodniałem w Minecrafcie, nie wiem czemu zawsze tak długo je, ale... A, jak widzicie, jeszcze resztki liści tam się trzymają, bo pewnie widzieliście, jak robiłem znowu takie gigantyczne drzewo. Weźmy to sobie od razu, bo to się może jednak kiedyś przydać. Na razie mam coś takiego. Jest to spore, <laughs> tak powiem. Tutaj miała być ulica taka na wprost, ale ten budynek mi wyszedł za duży, także ta ulica będzie taka łamana, że tu sobie będzie leciała i tutaj będzie wyjście. Tutaj myślę, że będzie jeszcze wejście na górę, jakieś schodki czy inne tego typu rzeczy, więc to trzeba będzie zrobić. I tutaj będzie wejście na tą część, nie wiem jak to nazwać. Tu też będzie droga taka po prostu piętreko wyżej niż tam. Jak widzicie, tu już mamy schodki zrobione. Myślę, że to będzie na tym poziomie. Tu się po prostu to jeszcze wyrówna. Domki będą tutaj wykute w tej skale. I tu po prostu zrobimy taki daszek, czy coś tego typu. I po prostu z dwa domki tutaj zrobimy. Tutaj też pewnie będzie jakiś domek, schodki w dół, ewentualnie tutaj schodki w dół. Nie, coś trzeba będzie tu wykombinować. Na pewno tu ta góra chyba będzie ścięta, ale tu jeszcze jest wejście do jaskini. I nie wiem, macie jakiś pomysł, jak to wykorzystać? Bo ja szczerze powiedziawszy nie mam i liczyłbym na waszą pomoc. Na razie, jak widzicie, ten budynek się prezentuje w ten sposób i no wyjdzie z tego bydle, nie? To już jest docelowa wysokość, tu już będzie dach po prostu. I będzie piętro, gdzie będzie karczma, czyli będzie można coś wypić, zjeść. Piętro z sypialniami do wynajęcia i na górze będzie piętro dla właścicieli budynku. Budynek jest duży, ale nie jest wyższy niż to. No może jest trochę wyższy. Ale jakby wiecie, mieści się w kanonie wysokości, jeśli chodzi o to miasto. Także w środku nic nadzwyczajnego, jest po prostu kominek i zrobiłem od razu komin. I myślałem, że tak to po prostu zrobimy. Taki jeden większy komin. Tu na pewno trzeba będzie gdzieś zrobić bar i nie wiem, czy zrobimy go tutaj, czy tutaj przy tym ognisku. Może tutaj przy ognisku, żeby właścicielom było ciepło, jak będą tu stali. No nie wiem, zobaczymy. Tu na pewno będą schodki. Specjalnie wymyśliłem taką dobudówkę tutaj, bo jak widzieliście na początku, miał być po prostu taki kwadratowy budynek, a właściwie prostokątny. Ale stwierdziłem, że zrobimy taką dobudówkę i w tej dobudówce będą po prostu schody na górę. Bo tak to gdzieś tu trzeba będzie kombinować z tymi schodami, a tu idealnie będzie dobudówka tylko pod to, żeby były schodki. Także taki jest plan na razie. Zobaczymy, jak wyjdzie, jeśli będziemy mieli już całą bryłę tego budynku, bo jeszcze nie wiem, z czego to zbudować. Jak widzicie, na dole standardowo kamień, jak we wszystkich moich budynkach. Na górze będzie drewno. No, ewentualnie myślałem, żeby zrobić coś w tym stylu, czyli z białą terakotą. I też myślę, że tu by pasowała biała terakota. Jeszcze nie wiem, jak to do końca wykombinujemy, ale coś na pewno wymyślimy. Nie wiem tylko, czy się wyrobimy z tą ulicą tutaj.
Myślę, że dzisiaj nie. Ale nie chciałbym tego zostawiać na live, więc co wy na to, żeby to zrobić w kolejnym odcinku? Albo w jednym z kolejnych odcinków? No nie wiem, zobaczymy. Najpierw skończmy to po prostu to budować. Moi drodzy, dużo, dużo rzeczy musiałem zrobić. Musiałem nafarmić trochę drewna, tego zwykłego. Już mi się nawet skończyło. Więc tam daleko sobie musiałem posadzić drzewka. O, tam, widzicie? I stamtąd biorę sobie drewno, bo no wyrosło mi tutaj takie małe bydle, jeśli chodzi o ten budynek. Zrobię sobie troszeczkę miejsca w ekwipunku i już mogę was zacząć oprowadzać, tylko jeszcze coś sobie zjedzmy. Jak widzicie, skończyło mi się mięsko, przerzuciłem się znowu na kurczaki, żeby sobie urozmaicić. Co jakiś czas będziemy po prostu sobie zmieniali to, co będziemy jeść. Budynek prezentuje się w ten sposób. Jak widzicie, jest niepozorny, ale to dobrze, tak miała właśnie ta karczma wyglądać. Miała być po prostu jednym z wielu budynków w tym mieście. No, wygląda to perfekcyjnie moim zdaniem. Może trochę za bardzo drewnianie, no ale z drugiej strony wszystko tu jest drewniane prawie, więc niech już zostanie tak jak jest. Budynek mi się naprawdę podoba. Jest taki niejednolity, nie ma jednej specyficznej bryły, wygląda tak dziko. No ale wiecie, mi się to podoba. Gdzieniegdzie zrobiłem sobie takie daszki nad okna i myślę, że to fajnie dopełnia tego klimatu tutaj. Gdzieniegdzie są jeszcze doniczki i tak to się prezentuje. W środku oczywiście jeszcze nic nie ma. Zrobiłem sobie tylko tutaj pięterka i dekorować będziemy zaraz. Mogę Was tylko oprowadzić po środku, że tak to się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście ognisko, które już było wcześniej, a właściwie kominek, który był wcześniej. Tu wyrosły schody. I tu z tyłu po prostu zrobimy pewnie jakieś skrzynki. Taki wiecie, magazyn na najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj na górze mamy schodki. Tak jak mówiłem, ta dobudówka to tylko po to, żeby schodki były. I tutaj będą pokoje. Pokoje będą się prezentowały w ten sposób. Jak widzicie, chciałbym to zrobić w ten sposób, że Tutaj będą po prostu ścianki z trapdorów, dzięki czemu ten korytarz nie będzie taki ciasny. Bo na początku myślałem, żeby tu po prostu dać pełne bloki, ale to wtedy będzie strasznie ciasny ten korytarz, a tak to przynajmniej tutaj chociaż na tych miejscach, gdzie są drzwi, się troszeczkę poszerzy. I moim zdaniem da to dość sporo do klimatu w tym miejscu, bo nie będzie tak ciasno, będzie, wiecie, więcej kątów. Pokoje będą takie dwa duże, dla dwójki osób. Nie wiem, czy zrobimy dwa osobne łóżka, czy jedno podwójne. I tu będą dwa pokoje takie malutkie dla jednej osoby. Tak to się prezentuje. Tu na końcu jest tylko taki mały korytarz. Nie wiem, co tu jeszcze zrobić, bo tutaj jest wyjście na tą ulicę z drugiej strony. Tu będą jeszcze schodki w dół. Na razie to są z dirta, bo po prostu potrzebowałem dostać się jakoś do skrzynek, które leżą tam. Ale docelowo tu będą po prostu kamienne schody. I nie wiem, tu może będzie wejście na wieżę. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wykombinujemy. I tutaj na górze jest jeszcze drabinka. No już po prostu nie miałem gdzie wcisnąć schodów, nie? Po prostu tak tu się będzie wchodziło i tyle, nie? Tu po prostu będzie jakieś mieszkanko. Bo tak naprawdę nie wiem, jak tu zrobić schodki. Myślałem, żeby tu po prostu zrobić schody do góry, ale jest tu dość wysoko i trzeba by było jakoś zawracać i to tam, nie wiem, no trzeba będzie coś wymyślić. Ewentualnie, jeśli wieśniaki będą się tam utykały, będą wchodziły po drabince, a nie będą miały zejść, no to ewentualnie wtedy coś poradzimy na to. Także moi drodzy, ja się zabieram za dekorowanie, bo to jest coś, co ja uwielbiam chyba robić w Minecrafcie, czyli po prostu dekorować. Tak to się prezentuje z daleka. Może wejdę jeszcze trochę tu na górę. O, w ten sposób to się prezentuje. Całkiem spoko, moim zdaniem. Wygląda to przyzwoicie, pasuje do tego miasta i myślę, że wy też będziecie zadowoleni z tego, jak to wygląda. Także moi drodzy, ja się zabieram do dekoracji wnętrz, bo z zewnątrz tu już chyba dużo nie będziemy robić, bo jest całkiem spoko, tak mi się wydaje. Dajcie oczywiście też znać w komentarzach, jak wam się to podoba, ale jak dla mnie jest akceptowalnie. Moi drodzy, potrzebowałem do dekoracji trochę wełny, żeby zrobić się łóżka inne niż białe, bo miałem tylko białą wełnę przy sobie. I tak idę sobie do tej naszej farmy owiec. Jeśli chcielibyście poradnik z takiej farmy, to dajcie znać w komentarzach, to dla was coś takiego nagram. Ale jak pamiętacie, na dole mam magazyn z tymi wszystkimi wełnami, które tutaj się farmi. I podchodzę tutaj i... Co tu się stało? Jakby owca nie na swoim miejscu, trawa w ogóle jakoś tak... Co tu... Jeszcze zanim tu przyszedłem, to tu był Enderman. I to mi wyjaśnia, skąd to tu wszystko się wzięło. Enderman cię wypuścił, prawda? Prawda? No tak myślałem właśnie, że Enderman. Także trzeba tu zrobić porządek, bo to tak nie może być. No co to ma być? Tu trzeba to naprawić na pewno. Ech, nienawidzę tych etków. No nienawidzę.
Ech, jak zwykle ciemno, dlatego prześpijmy się. Jak widzicie, budynek nic a nic się nie zmienił z zewnątrz, bo nie tego dotyczyła ta część odcinka. Chyba. Więc powinien się zmienić wewnątrz. Jak widzicie, już tam coś jest w środku. Tu wam tylko pokażę, że z tej strony też się nic nie zmieniło, aczkolwiek dodawałem tam trapdory chyba. O ile się nie mylę, ale mogę się mylić. Dobra, to tu wejdźmy po prostu od przodu, tak jak prawilni goście do tej karczmy. Wejście jest z tej strony. I myślę, że tu trzeba jeszcze dodać jakieś banery, takie karczmarza, jakieś takie kufle czy coś. Jeśli macie takie projekty banerów, to możecie dać, to sobie tutaj powiesimy, żeby wszyscy widzieli, że to jest karczma. Karczma prezentuje się w ten sposób i mamy tutaj stoliczki, gdzie można sobie przyjść, usiąść, zamówić coś przy barze, wypić. Tutaj mamy za schodami takie małe, no nie wiem jak to nazwać, magazyn, no coś tego typu, taki mały składzik, gdzie po prostu są jakieś skrzynki, beczka, crafting table, trochę drewna do kominka, no wiecie, tak po prostu, żeby coś, co będzie pod ręką, a żeby nikomu nie przeszkadzało. Mamy też jakieś stoliczki i tutaj nie wiedziałem, jak wykombinować takie małe krzesełka przy barze, bo gdybym dał pełne takie bloki, to ciasno by się tu trochę zrobiło. Więc pomyślałem, że zrobimy to w ten sposób, że zrobimy takie hokery po prostu z stojaków na zbroję i hełmów skórzanych i wiecie, takie po prostu będą takie skórzane fotele. Dajcie znać, czy to wam przypomina skórzane fotele, czy jednak widzicie tu cały czas hełm, bo no różnie bywa, nie? Powiedzmy, że to są po prostu takie hokery, na których można sobie usiąść. Tutaj mamy miejsce dla karczmarza i to mamy tutaj beczkę, gdzie może sobie lać pewne trunki. Mamy jakieś gliniane kubki, no bo wiecie, bo w tej grze nie ma kubków, więc trzeba było to rozwiązać w inny sposób. Na górze mamy jakąś skrzynkę, pewnie z butelkami czy coś. Tutaj mamy kolejną beczkę, gdyby w tej się skończył napitek. Także tak to się prezentuje. Gdzieniegdzie mamy też obrazy, jak widzicie, tylko po to, żeby coś zawisło na ścianach, bo było tak smutno bez tego. Mamy jedną roślinkę. Tak, no i tu są takie krzaczkowate. Ale ciekawie jest na górze, bo jak pójdziemy na górze, jak już sobie wynajmiemy pokój, to mamy tutaj, dodałem taką barierkę, wiecie, że jak ktoś się po prostu rozpędzi, to żeby nie wypadł. Co to da, nie wiem, bo tu już można spaść, ale niech będzie jak jest. Jak widzicie, tak to się prezentuje. Dzięki temu, że wykorzystaliśmy trapdory w tej części, te korytarze nie są takie wąskie, one są takie szersze, dzięki czemu moim zdaniem jest dużo lepszy odbiór tutaj tego miejsca. Niby cały czas jest jedna kratka szerokości, a tak naprawdę prawie, że wygląda, jakby były trzy co najmniej, nie? Więc jest tak przestrzennie. I tak to się prezentuje. Tu na końcu Mamy taki wąski korytarz i tak to się prezentuje. Zabłądził się tu jakiś emerald, którego można sobie znaleźć. Tutaj mamy klucz do drzwi, bo nie przypomina wam to klucza? No przypomina trochę klucz. Tu mamy skrzynki, tak po prostu do dekoracji, jakiś krzaczek, obraz i tyle w sumie. I mamy do wynajęcia 4 pokoje. Pierwszy pokój jest dwuosobowym pokojem małżeńskim, gdzie mamy łóżko małżeńskie, mamy dwa stojaki na zbroję, mamy skrzynkę, mamy jakieś biurko z lampką, mamy oczywiście jakąś roślinkę. Tak to się prezentuje, jakby nic nadzwyczajnego. Myślę, że tu jeszcze obraz by można dodać, ale mamy go przy sobie, to możemy od razu to w sumie zrobić. Z drugiej strony jest dokładnie taki sam pokój, dokładnie bez obrazu, już ten obraz jest. Niczym on się praktycznie nie różni, poza tym, że chyba tu była roślinka, a tu było lantern, a teraz jest na odwrót, także tak to się prezentuje. No może jeszcze jest inny odcień łóżek, tak, bo tu jest ciemna wełna, w sensie ciemnoszara, a tu jest jasnoszara wełna użyta do zrobienia tych łóżek. Tutaj mamy dwa mniejsze pokoje. Takie malutkie pokoje, gdzie jest po prostu skrzynka, jakiś obraz, łóżeczko i z drugiej strony dokładnie to samo. Wiecie, takie po prostu, żeby ktoś mógł przyjść, wyspać się, ewentualnie przeorganizować sobie ekwipunek, nacieszyć oko roślinką, ma światełko, także nic więcej do życia niepotrzebne. Tutaj stwierdziłem, że zrobimy sobie te kratki takie, przez które można podglądać, tylko po to, żeby był przewiew świeżego powietrza, no wiecie, mimo wszystko lepiej jest się nie udusić w tym pokoju, a przy okazji można kogoś podglądać. To, co jest najciekawsze dla mnie przynajmniej, to jest na górze wygospodarowałem taki mały pokoik, gdzie można po prostu się przespać i jest drugi też taki mały pokoik, gdzie są dodatkowe dwa łóżka. I podoba mi się to, że to jest w formie takiego dużego domu, w którym są dwa mniejsze pokoje, które są sypialniami, a reszta to jest taki jakby kompleks wspólny, no bo tu jest kompleks kuchenny, tu jest jadalnia, jakieś biurko, książki, gdzie można sobie czytać, jest jakiś obraz Withera, jest kominek, żeby sobie przygotować jedzenie, jest kociołek z wodą, gdzie można sobie, nie wiem, umyć naczynia czy cokolwiek. Także całkiem przyjemnie się tu zrobiło, aż chciałbym tu zamieszkać, tak szczerze. W sensie to nie jest moje miejsce, to jest miejsce karczmarza, ale jest tu tak przytulnie, tak domowo. Bardzo jestem zadowolony z tego domku, bo jest naprawdę całkiem klimatyczny. Oczywiście można tu wejść na biurko i zobaczyć na przykład, że golem się kręci w banku. <laughs> No i tyle. Z drugiej strony możemy sobie obserwować, co jest za murami. Akurat na takiej wysokości mamy okno, także całkiem spoko. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o zwiedzanie, bo nic więcej tutaj nie ma. Dajcie znać, czy wynajęlibyście taki pokój, czy przyszlibyście do tej karczmy napić się jakiegoś miodu, czy na jakieś ciasto, <laughs> nie wiem, co oni będą tu podawać. W sumie można by tu ciasto zrobić. Takie, że do sprzedaży. O, ukryte wejście teraz się zrobiło, to nie chcemy tego. Dajcie znać, jak wam się to podoba, bo moim zdaniem jest całkiem ok.
I jestem zadowolony z tej karczmy. Myślę, że jeszcze drugą karczmę trzeba będzie wybudować z drugiej strony przy tamtej bramie. No a tu z kolei trzeba będzie bramę walnąć. Także jeszcze sporo roboty przed nami. Także ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale. Dajcie też znać w komentarzach na dole, jak Wam się podoba to, co widzicie za mną. Czy pasuje to do Lesetowic, czy jednak powinien to przebudować. Chociaż moim zdaniem jest całkiem spoko i chyba nic tu zmieniać nie będziemy. Pamiętajcie też wpadać na naszego Discorda, gdzie możecie sobie ze mną porozmawiać, albo możecie mi dać rady odnośnie co jeszcze tu można wybudować, jak można wybudować, albo co zmienić. Także ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!